Mam nadzieję, że teraz będzie wszystko działać. No powiem szczerze, nie wiem, czym jest to spowodowane. Jakość też w ogóle się popsuła, nie wiem, o co chodzi. Nie mam pojęcia. Dziwne, dziwne. Ej, poważnie, nie mam pojęcia. Nie wiem, co się dzieje. Nie no, niemożliwe, że mi znowu YouTube tutaj odwala. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Bo tutaj są bardziej chyba złożone problemy. Bardziej natury OBS-a chyba i innych rzeczy. Nie no, wyjście tutaj mam w porządku. Tylko widzę, że YouTube coś nie wyrabia. Ej, no ale specjalnie mam ustawione tak, żeby takie wywalanie nie było możliwe. Cześć, Oliwia. Ej, naprawdę, nie wiem, o co chodzi. Pogoda do spacerów z psem nie zachęca. Ja wierzę, wierzę, wierzę. Właśnie nie wiem, o co chodzi z streamem, że coś tu nie działa. No właśnie wywaliło, ale dalej jest słabe połączenie. Mógłbym to nawet pokazać na innej... O, tutaj nawet pokażę. Patrzcie, nie mam pojęcia, o co chodzi. Specjalnie ustawiłem też normalne opóźnienie, żeby trochę mniej to obciążyło wszystko. Ale nie wiem, czemu to się zacina. Nie mam pojęcia. Patrzcie, uwaga. Mniejsza od zalecanej.
Tylko że problem jest w tym, że mam dużo większą ustawioną. Szybkość teraz mniejsza od zalecanej. Słuchajcie, no naprawdę nie wiem, co się dzieje. Nie wiem, co się dzieje. Ustawienie wartości. To teraz właśnie tak będzie ten wyglądał streamek <laughs> chyba. Mam nadzieję, że chociaż mnie słychać. Dobra, zmniejszę to faktycznie na 13. 13,5. Powiedzmy 13,5. Niech będzie 13,5. Dziwne, że mam tak małą szybkość strumienia. Ej, poważnie, ja nawet przy was będę ten...
Z łapki to ja zdechnę ze śmiechu chyba, kurwa.
No przestań!
O, ale ładnie. Cześć, kurpo.
Kurpo, pomóż! Pomóż! Oni mnie biją!
Jak oni?
Kurpo!
Jak oni? Ja cię, kurwa, nie tykam nawet.
Czekajcie chwilę. Oni tam za głośno są. Ale w każdym razie nie wiem, o co chodzi. To będę razem z wami szukał ten... O co chodzi. Na przykład słaba... Nie wiem, słaba wydajność przesyłania. Nie, ale poważnie, nie mam pojęcia, o co chodzi. Słuchać mnie cały czas, no to przynajmniej tyle, no ale... Ej, poważnie. Znowu mi chyba w streama wywaliło. Ej, nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, o co chodzi.